Fortnite Battle Royale umiera. Serio. Fortnite odnotowywuje takie spadki, jakich jeszcze nie było. W dzisiejszych czasach gracze nie grają w typowe Battle Royale czy chociażby rankedy. Dzisiaj ludzie grają w takie gry jak Steal a Brainrot. Czemu?
Czemu?
Odpowiedź jest prosta. Nuda. Fortnite nie jest już kojarzony z cukierkową grafiką, starym movementem i oglądaniem ninja, jak niszczy po trzydzieści osób na solo versus squad. Jedna gra na Robloxie potrafi mieć trzydzieści razy więcej graczy niż cały Fortnite. Przerażające, co nie? Przyjrzyjcie się temu wykresowi. Jest na nim pokazana ilość aktywnych użytkowników Fortnite, jak i na Robloxie. Sami widzicie, że w Robloxa gra prawie dwadzieścia razy więcej ludzi. Takie same porównanie mamy ze Steamem, gdzie w jednym momencie jest aktywnych aż dziesięć milionów użytkowników. I teraz można powiedzieć, ale Fortnite to jest jedna gra, nie skupisko gier jak Roblox czy Steam. I będziesz miał wtedy rację. Lecz tak czy siak, Fortnite kiedyś odnotowywał o wiele większej liczby, szczególnie tryb Battle Royale, któremu się dzisiaj przyjrzymy. Więc przyjrzyjmy się, rok temu Fortnite Battle Royale umiał mieć, zobaczcie, pół miliona graczy, tam spadkami do trzystu, zobaczcie, trzysta, czterysta, czasem pięćset tysięcy graczy. Oczywiście, o, tutaj był oczywiście Fortnite Remix, więc tutaj grał więcej ludzi, to był oczywiście event. No i tak sobie idziemy, jest nowy chapter. Utrzymują się jeszcze dobre statystyki, zobaczcie, trzysta tysięcy, czterysta tysięcy są dobre wyniki. Przechodzimy teraz do wakacji i patrzcie, już widać sto pięćdziesiąt tylko tysięcy. No to jakiś event musiał być, nawet nie kojarzę. I patrzcie, tu, co tutaj się dzieje. Pierwszy będzie spadek pewnie do poniżej stu tysięcy. O, tutaj, czwartego września, niedawno. Patrzcie, osiemdziesiąt, dawno mega Fortnite nie miał takich spadków. Patrzcie, jak zobaczycie sobie Al. Zobaczcie, to jest sprzed prawie dwóch lat, ponad dwóch lat. Widzicie? Pół miliona tu się ponad utrzymywało. Jak widzicie, najbardziej grane mapy. Steal a Brainrot. Dlaczego ludzie nie grają w Fortnite Battle Royale? Niestety, jeden z największych powodów to gry takie jak Blitz Royale, Steal a Brainrot czy sam Fortnite Reload. Po prostu przejmują całą grę. Sami widzicie, Steal a Brainrot, czyli gra, w którą gra najwięcej ludzi z wszystkich trybów Fortnite. Oczywiście nie mam na myśli tego, że Fortnite totalnie już umarł. Nie, Fortnite dalej utrzymuje się dość wysoko w rankingu, mając średnio milion aktywnych graczy. Ale nie jest wysoko patrząc na jego największego konkurenta, o jakim już wspomniałem, czyli Roblox. Więc krótko przemówię z mojego punktu widzenia. Biorąc pod uwagę podział ludzi grających w różne gry w Fortnite, niektórzy grają w Reloada, niektórzy grają w Steal a Brainrot, niektórzy w Blitz Royale, inni jeszcze w Zero Builda czy w O G Fortnite'a. Nie ma takiego poczucia wspólnoty jak kiedyś, w rozdziale pierwszym, kiedy był tylko tryb Battle Royale. Community Fortnite'a niestety coraz mniej interesuje się nowościami w grze takimi jak karnety bojowe, nowe miejscówki czy nowe skiny. Dlaczego? Odpowiedź jest bardzo prosta. Gracze są zainteresowani za dużą ilością trybów i są podzieleni jak nigdy wcześniej. Jak tak pozostanie, to będzie zmierzać to w coraz gorszym kierunku.
Dlaczego baza graczy w trybie Battle Royale bardzo szybko się osłabia? No cóż, jest kilka rzeczy. Bardzo możliwe, że aktualna formuła jest już nieaktualna. Kiedy około osiem dziewięć lat temu powstało coś takiego jak Battle Royale, najpierw P U B G, a potem Fortnite, ludzie chcieli to wypróbować. Powiecie, sto osób leci na mapę, wygrywa jedna osoba i w tamtym czasie zwycięstwo faktycznie coś znaczyło. Każdy był podekscytowany wygraną i bycie najlepszym z całego lobby. I następnie na przestrzeni lat ludzie zaczęli odnosić setki zwycięstw, jak i tysiące. A przez to, że teraz dobiera graczy na podstawie umiejętności, niestety u gorszych graczy znaczna część w cudzysłowie graczy to boty. I właśnie przez to ludzie odnoszą masę zwycięstw i z czasem się to nudzi. Prawda jest też taka, że wielu ludziom to nie przeszkadza i nie interesuje ich koniecznie formuła Battle Royale. Wiele gier odnosi większe sukcesy w szybszych grach typu Battle Royale. Krótko mówiąc, w mojej opinii twórcy mogliby bardziej się postarać, by ten tryb był ciekawszy, bardziej emocjonujący bądź ekscytujący. Często gdy sobie wbijam do gry, z zabawy w trybie Battle Royale rezygnuję przez ilość botów, z którymi się każdy z nas praktycznie raz spotkał. I przez to gra nie sprawia wrażenia prawdziwej walki jeden na jednej, w której gracz faktycznie walczy przeciwko drugiej prawdziwej osobie. Mam wrażenie, że moim celem jest zabicie trzydzieści osób, które dosłownie nic mi nie robią i od czasu do czasu trafiam na gracza, który faktycznie może mi coś zrobić. Niestety, to ma dramatyczny wpływ na tą grę, bo pomyślcie, że większość wydatków Fortnite'a jest przeznaczona na nowe sezony, karnety, nowe bronie czy fabułę. I wszystko kręci się wokół nowego sezonu w Fortnite'cie. Tak jakby, bo jeśli jednak mniej osób będzie zainteresowanych grami Battle Royale, to studio Epic Games może poświęcać mniej czasu na nowe dodatki do gry, a to by spowodowało, że najważniejszy tryb w historii tej gry by się po prostu rozpadł. No i zobaczcie, jeśli nawet Battle Royale upadnie, to sama gra nie powinna upaść z prostej sprawy. Ludzie będą po prostu grali w mapy stworzone przez ludzi i w ten sposób Fortnite stanie się takim drugim Robloxem. Tylko że w takim Robloxie jest zupełnie inaczej. Aby grać, możesz wejść do przeglądarki, stworzyć konto w pięć sekund i grać w dowolne gry. A z Fortnite'em jest zupełnie inaczej, bo musisz pobrać sześćdziesięciopięciogigabajtową grę, która będzie trwała wieki, znając internet wielu osób, i dlatego przyciągnięcie graczy do Fortnite'a jest o wiele trudniejsze niż do takiego Robloxa. A Roblox naprawdę opanował tą formułę, bo w pikach w Robloxa potrafi grać nawet pięćdziesiąt milionów graczy na całym świecie, a ta liczba stale rośnie. Patrząc na ostatni rok, można odnotować naprawdę ogromny wzrost z około sześciu do siedmiu milionów aktywnych stale użytkowników, aż do ponad trzydziestu milionów stałych graczy, a w pikach aż do pięćdziesięciu. Ogólnie w Fortnite niemal wszystkie najlepsze mapy są po prostu rekonstrukcje innych gier. Widzieliśmy to w przypadku Only Upa, czy dzisiaj w przypadku Grow a Garden bądź Steal a Brainrot, a pozostałe mapy, które odniosły sukces, takie jak The Pit i inne, istnieją już od wielu, wielu lat. Więc nie ma dzisiaj żadnych prawdziwie odnotowanych sukcesów nowych gier w Fortnite, które faktycznie by przyciągnęły nowych graczy na platformę. I nie jest to spowodowane przez małą kreatywność ludzi, tylko po prostu przy obecnym systemie jest to nierealne.
Ale dobrą wiadomością jest jednak to, że obecny system nie będzie obowiązywał wiecznie. Na szczęście twórcy Fortnite dalej aktywnie pracują nad grą, robiąc turnieje, czy też robiąc nowe sezony lub przywracając Fortnite'a na telefony. Oczywiście nie zaobserwowaliśmy większego wzrostu liczby graczy od czasu powrotu Fortnite'a na telefony, ale jest to spowodowane tym, że nikt nie chce grać Fortnite'a na telefony, przez to ile waży. Ludzie by woleli po prostu pobrać konkretne mapy, tryby gry, które chcą mieć na swoim telefonie. I dopóki to nie będzie możliwe, Fortnite nigdy nie zobaczy gwałtownego wzrostu graczy. Podsumowywując, co musi zrobić Fortnite, by odrodzić grę? Przede wszystkim musi postawić na U E F N. Muszę mieć pewność, by aktualizacje i funkcje, dzięki którym moglibyśmy tworzyć ciekawe mapy. Kolejnym krokiem, według mnie, uczynienie Thin Clienta go łatwym w obsłudze, jak w przypadku Robloxa. Są to dwa sposoby, w jakim Fortnite może konkurować z Robloxem, a może ich wyprzedzić ogólnie. Wydaje mi się, że Fortnite stale odchodzi od trybu Battle Royale i staje się szeregiem wielu trybów, w które grają setki tysięcy graczy. Tak więc ogólnie nie jest tak źle, nawet jeśli najbardziej legendarny tryb w tej grze, jakim jest Battle Royale, umrze. Fortnite jako platforma zostanie na bardzo, bardzo długo, a ja bardzo chcę, by odniósł jeszcze większy sukces i żeby stale się rozwijał. Dziękuję za obejrzenie do końca i wysłanie mojej opinii na ten temat. Zostaw suba, lajka, bo to mnie bardzo motywuje. Wpisujcie kod Beron w sklepie. No i co? Miejmy nadzieję, że będzie tylko lepiej. Do zobaczenia w kolejnych filmach.